Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj taki krótki filmik z renowacji oto tego samochodu. To był szczyt marzeń każdego Polaka w latach siedemdziesiątych. Dzisiaj główną aktorką jest Syryna, królowa polskich szos. Tak wygląda w tej chwili. No, coś tu się tworzy. Kituje, drze, szpachluje. O, tak, wykadrowano. Wybebeszono cało. Tak wygląda nasza królowo obecnie. Jak będzie gotowo, pomalowano, to wam pokażę w całości. Dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Taki z innej beczki film. Jak się podobało, łapka w górę. Zasubskrybuj mój kanał. No to na razie, pozdrawiam, cześć.